Dzisiaj powiemy sobie o gnostycyzmie i prawda jest taka, że chrześcijaństwo wcale nie musiało wyglądać tak, jak wygląda dzisiaj. Zresztą i dzisiaj nie wygląda jednolicie, bo przez wieki w sferze poglądów chrześcijaństwo podlegało licznym wpływom, tendencjom, naporom. Jedne z nich nazywamy herezjami, inne po prostu jakąś odmiennością kulturową czy tendencjami teologicznymi albo ideowymi. Poprzednio mówiliśmy, że chrześcijaństwo mogło stać się żydowskie, mogło być tylko odłamem judaizmu, niczym więcej, zamiast stać się religią uniwersalistyczną. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że u samych początków chrześcijaństwo mogło przybrać zupełnie inne oblicze, na przykład gnostyckie albo manichejskie, o czym powiemy następnym razem. Chociaż to też nie były jedyne zagrożenia. Właśnie chcę na to zwrócić uwagę, że chrześcijaństwo mogło pójść w zupełnie inną stronę. I to jest kolejna ta sytuacja, można powiedzieć, takiego wyboru, którego dokonano. Kiedy na świecie pojawiło się chrześcijaństwo, to jest to świat na wschodnich kresach Imperium Romanum w dużej mierze zhellenizowany. Oznacza to kulturę, która powstała w wyniku podbojów Aleksandra Wielkiego, czyli z połączenia wpływów heleńskich, czyli klasycznego antyku greckiego oraz kultur i religii orientalnych, które stworzyły taki konglomerat, mieszankę czasem wybuchową tych właśnie wpływów, które nazywamy wspólnie helenizmem. I właśnie kiedy na gruncie helenizmu zaczęły powstawać różnego rodzaju religie synkretyczne, często bardzo płytkie, niespójne wewnętrznie, pełne niekonsekwencji, to ich i taką naturalną, intelektualną przeciwwagą były nowe systemy filozoficzno-religijne, które też się rozwijały w tym samym czasie. I one na drodze rozumowej spekulacji próbowały odpowiadać na te różne egzystencjalne pytania dotyczące stworzenia świata, pochodzenia zła i tym podobne. No i na tym tle właśnie też na rubieżach chrześcijaństwa i świata pogańskiego pojawiły się takie tendencje, które nazywamy gnostycyzmem. Niemiecki teolog i historyk XIX-wieczny z przełomu XIX-XX wieku Adolf von Harnack nazwał gnostycyzm najdalej posuniętą helenizacją chrześcijaństwa. Czyli to jest właśnie ten wpływ helenizacji, czyli takiej orientalizacji, synkretyzmu, czyli łączenia różnych religii, dlatego że w gnostycyzmie zauważymy wpływy i związki różnych religii, i chrześcijaństwa, i judaizmu, i niektórzy nawet związki z buddyzmem dostrzegają z hinduizmem, przeróżne rzeczy się tam pojawiają. Ślady gnostycyzmu znajdujemy już w Nowym Testamencie, w listach Pawła, w liście Pawła do Kolosan, w listach Jana, chociaż w szerszym stopniu ten gnostycyzm do Kościoła zaczął przenikać w II wieku dopiero.
Na początku II wieku. Jak to się stało w ogóle? I tutaj musimy zacząć sobie od pewnej takiej refleksji, że chrześcijaństwo od samego prawie początku, kiedy zaczęło się rozwijać poza Palestyną, podlegało różnym wpływom lokalnym. Po prostu do kościoła wchodzili ludzie z różnym bagażem poglądów, kulturowej tożsamości czy preferencji, co prowadziło do różnych napięć z tego powodu. No bo człowiek nie zawsze przychodzi do kościoła jako czysta karta, jako taka niezapisana karta i my ją zapisujemy od nowa. Wielu ludzi przychodzi do kościoła z bogatą kartoteką już <laughs> i nie jest to tylko kartoteka przeszłości, ale też preferencji, oczekiwań. Oni chcą być w kościele, który ma wyglądać tak, jak oni to sobie wyobrażają. I dlaczego wtedy miałoby być inaczej, skoro dzisiaj właśnie tak to wygląda? Tak więc pojawili się ludzie, którzy mieli ambicje wzniesienia chrześcijaństwa na wyższy poziom intelektualny, takiej filozoficznej spekulacji, włączenia do chrześcijaństwa elementów neoplatonizmu, innych nowinek z pogranicza filozofii i spekulacji religijnej, tak żeby to chrześcijaństwo nie było taką religią prostych rybaków i rzemieślników. No i właśnie gnostycyzm bardzo dobrze się do tego nadawał, bo on pociągał swoim takim mglistym pesymizmem, takim mistycyzmem, właśnie pesymizmem. Nie wiem, czy zauważyliście, że pesymizm wydaje nam się być głębszą postawą, a optymizm płytszą. I tak czasem to właśnie wygląda, że pociąga nas bardziej pesymizm. Właśnie ta atmosfera tajemniczości w gnostycyzmie, wobec których twierdzenia ortodoksyjnego chrześcijaństwa wydawały się takie banalne, takie rażące prostotą. I może dlatego wielu nauczycieli gnostycyzmu szczerze uważało się za chrześcijan, jak pisze John Kelly, historyk doktryny chrześcijańskiej, jest jakiś element prawdy w tezie, że ich systemy były próbami nowego przedstawienia prostej Ewangelii w takich terminach, które by ich współcześni mogli uznać za bardziej zadowalające z filozoficznego, a nawet naukowego punktu widzenia. Czyli gnostycyzm jest taką próbą jakby dopasowania chrześcijaństwa do wymogów takiego no bardziej wyrobionego, intelektualnego systemu religijnego. Samym gnostycyzmem natomiast problem jest taki, że w zasadzie nie ma jednego spójnego systemu w obrębie tej herezji, no bo został on uznany za herezję niewątpliwie. Gnostycyzm rozwija się w swoich różnych odmianach w zależności od fantazji lokalnych nauczycieli i mamy tam całą paletę, cały wachlarz różnych poglądów, często sprzecznych ze sobą, bo nauczyciele nie musieli być spójni, każdy szedł swoją drogą.
I podstawą gnostycyzmu jest gnoza, rozumiana jako taka próba przeniknięcia boskości, jako wysiłek, który człowiek musi się zaangażować z całą swoją zdolnością rozumienia, poznania, przeczuwania duchowego, jakiegoś takiego absorbowania treści. Więc gnoza jest też takim rodzajem wtajemniczenia, takim rodzajem rozumowej spekulacji, która też wymaga wtajemniczenia i wtedy właśnie pociąga to ludzi, że oni są tymi, którzy posiedli tę tajemnicę, niedostępną dla zwykłych śmiertelników. Oni posiadają tę tajemnicę świata, Boga, stworzenia, to coś, czego nie mają inni ludzie. Cechą wspólną praktycznie wszystkich systemów gnostyckich, bo one pomimo tych swoich rozbieżności mają też pewne cechy jednoczące, jest takie ostre, dualistyczne przeciwstawienie sobie ducha i materii. I to będzie bardzo charakterystyczne też w późniejszych czasach dla innych podobnych religii, właśnie ten silny dualizm ducha i materii. Nauka gnostycka opierała się zasadniczo w swoim fundamencie na dwóch założeniach. Idei zapożyczonej od Żydów o nieskończonej wyższości Boga i twierdzeniu o niezmierzonej niegodziwości i nędzy duchowej człowieka. Oprócz tego gnostyków nurtowały jeszcze dwa pytania, które nurtują człowieka na przestrzeni wszystkich wieków. Skąd wzięło swój początek materia i życie, które są jawnie niedoskonałe, jak pokazuje to nasza obserwacja świata. A przecież Bóg jest doskonały, więc jak doskonały Bóg miałby stworzyć niedoskonałe życie, niedoskonałą materię? A druga kwestia to jest problem pochodzenia i właściwości zła w człowieku i we wszechświecie. Ta idea teodycei, czyli rozwiązanie problemu zła na świecie. Więc w rozumieniu gnostyków Bóg rozumiany jako monada, jako taka istota pojedyncza absolutnie, jest istotą doskonale transcendentną. Człowiek natomiast należy do świata przeznaczonego na zagładę. Jest zanurzony w tym zepsuciu materii. Pomiędzy człowiekiem a Bogiem występuje natomiast cała hierarchia eonów, takich bytów pośrednich, które są emanacją Boga. Najwyższe eony zrodził sam Bóg, a później i one są odbiciem podobieństwa do Stwórcy. Natomiast one dały początek innym eonom, już tym mniej doskonałym, które następnie tworzyły jeszcze mniej doskonałe, więc już coraz mniej boskości było w nich. I tak tworzą się te poszczególne szczeble eonów, aż przechodzimy przez 365 takich szczebli stworzenia, które w sumie tworzą zamknięty, skończony świat zwany przez gnostyków pleromą.
I tutaj w rozumieniu tych gnostyków to takie pomysły są naprawdę fantastyczne, fantastyczne naukowe, <laughs> można powiedzieć. Jeden z najwyższych eonów, tych eonów pierwszego rzędu, Demiurg, niektórzy gnostycy utożsamiali go z Jahwe, starotestamentowym Bogiem Jahwe. On się zbuntował przeciwko właściwemu Bogu Stwórcy, próbując się z nim zrównać i w rezultacie tego, że przegrał ten pojedynek, został wyrzucony ze świata duchowego, musiał się przenieść ze swoim potomstwem następnymi niższymi eonami do świata pośredniego i w rezultacie czego on dał początek światu materialnemu. Więc zobaczcie, że widzimy tutaj pewne wyraźne podobieństwa do nauki biblijnej, tylko no, gnostycy nadali temu swój własny kierunek. Z kolei według innych gnostyków Demiurg działał z polecenia najwyższego Boga. On, będąc tym niższym eonem, przez to był mniej doskonały niż Bóg. Działał na polecenie Boga i stworzył świat mniej doskonały, bo był mniej doskonały. Więc to tłumaczyło, dlaczego świat powstał właśnie jako coś niedoskonałego, a dlatego, że niedoskonały eon go tworzył. I to jest tylko taki jeden z prostszych systemów kosmologicznych gnostycyzmu, bo były dużo bardziej skomplikowane. Natomiast nas interesuje pytanie, jaka jest rola człowieka w tym całym systemie, skomplikowanym bardzo mocno. Więc człowiek sam w sobie nie jest całkowicie do szczętu zły, dlatego że jest ostatnią emanacją eonu, więc jakaś tam iskierka boskości jeszcze w nim pozostaje. Ten duchowy element uwięziony przez materię i dążący do wolności, więc tutaj ciągle pojawia się ta idea, że materia walczy z duchem i materia jest zła i ducha chce uwięzić, a duch chce się uwolnić. I cała ludzkość, zdaniem gnostyków, ze względu na swój stosunek do świata materialnego i ze względu na swój stosunek do gnozy, czyli poznania, wtajemniczenia, dzieli się na takie trzy kategorie. Samo istnienie jest wynikiem grzechu, życie jest złem, więc ci, którzy są najbardziej osadzeni w tym zwykłym, doczesnym świecie, którzy zadowalają się samym istnieniem, to są hylikoi. Oni są nieodwołalnie zgubieni, bo dla nich istnieje tylko to, co materialne i nic więcej. Jest druga grupa, tacy, którzy przez poznanie zrozumieli drogę zbawienia, to są psychikoi, to już są ci, którzy kroczą do zbawienia, oni mogą zmierzać do Bożego pokoju. No i jest wreszcie trzecia grupa, to jest ta gnostycka elita, ci, którzy wyrzekli się wszystkiego w życiu, a jednocześnie dostąpili najwyższego wtajemniczenia.
I to są te duchy wyższe, tak zwani pneumatikoi. Oni już dostąpili zbawienia. I według poglądów gnostyków apostołowie, ci prawdziwi apostołowie, ci uczniowie Jezusa, swoje najgłębsze rozumienie tej nauki, którą im Jezus przekazał, czyli tej gnozis właśnie, przekazali tylko wybranym swoim uczniom, tylko niektórym. Pozostałym przekazywali taką prostą naukę ogólną, natomiast to, co było najbardziej skomplikowane, najbardziej takie zaawansowane, przekazali tylko tym wybrańcom. I właśnie ci wybrańcy są spadkobiercami, dziedzicami tej ezoterycznej nauki i wiary, tego prawdziwego gnostycyzmu, tej prawdziwej gnozy. Z kolei według innych gnostyckich poglądów ci pneumatikoi, ta elita gnostycka, otrzymując iskrę Bożą, jakby taki dodatkowy element Boży w sobie, stali się powołani do świata najwyższego już bez względu na swoje postępowanie moralne, które w związku z tym, że jest związane z materią, a materia jest bezwartościowa i nie przynależy do świata wieczności, bo poznanie jest najważniejsze, a materia ma znaczenie drugorzędne, więc ich postępowanie moralne nie ma znaczenia. Oni mogą żyć jakkolwiek, to w ogóle nie wpływa na nic. Niektórzy gnostycy też przyjmują teorię zbawienia przez dzieło Chrystusa. Chrystus tam się owszem pojawia, na przykład w szkole Walentyniana, chociaż ten Chrystus jest taki prawdziwie gnostycki, więc odkupienie dokonane przez Chrystusa to jest czyn o takim charakterze czysto zewnętrznym, symbolicznym jedynie, natomiast to, co jest istotą, dokonuje się przez gnozę, czyli głębię poznania. Więc Jezus to jest taki eon, jeden z eonów, przypadkowo połączony z pozornym ciałem, dlatego nie umarł rzeczywiście, bo też nie był rzeczywisty, nie był w pełni cielesnym człowiekiem. Tutaj mamy element doketyzmu, takiej starożytnej też herezji, która mówiła właśnie o tej pozorności Chrystusa. Jeszcze inne szkoły gnostyckie z kolei przyjmowały tezę o powszechnym odrodzeniu ludzkości, że na koniec świata nastąpi tak zwany apokatastazis, że zginie tylko materia nieożywiona, a Bóg uratuje wszystkie organizmy żywe. Więc tak wygląda taki najogólniejszy zarys, bo to trzeba by poświęcić godziny, żeby to bliżej przekazać. Najogólniejszy zarys nauki gnostyckiej. Natomiast wbrew pozorom w tym samym gnostycyzmie nacisk położony jest w praktyce nie na skomplikowane systemy doktrynalne, które są dostępne tylko dla nielicznych, więc cała reszta i tak się nie ma czym zajmować. Więc oni powinni skupić się na tym nastroju mistycznym, na takiej praktycznej religijności, no bo tylko to jest im dostępne. Więc ten kto posiada poznanie, tą gnozę, ten jest pewny swojego zbawienia i jest zdolny już do nabożnego życia. I tym pozostałym z kolei ten bardzo bogato rozwinięty sakramentalizm miał pomagać w utrzymaniu zdobytego przez poznanie zbawienia. Natomiast celem poznania jest umożliwienie wstąpienia duszy ze świata niższego do sfer wyższych. Stąd pewnie niektórzy tutaj dostrzegają te związki z buddyzmem i właśnie z tych sfer wyższych wstąpił do nich Zbawiciel. No i ta idea zapewniała gnostycyzmowi powodzenie u wielu ludzi tęskniących za wyzwoleniem z tej ziemskiej nicości, a przy tym tą całą tajemnicę i to wtajemniczenie, to wejście wyżej i tak dalej. Gnostycy gdzieś tam pojawiając się na obrzeżach chrześcijaństwa, oni zaznajomili chrześcijaństwo z misteriami, z tymi takimi tajemniczymi ceremoniami zapożyczonymi z kultów helenistycznych. Natomiast poparcia dla swojej doktryny i dla tych ceremonii misteryjnych szukali w bardzo dowolnej egzegezie Nowego Testamentu, no bo oni się na Nowy Testament też powoływali. Ale oprócz tego powoływali się na rzekomo tajemną tradycję apostolską, stąd próbowali ją przemycić do Kościoła poprzez swoje pisma, które próbowali też włączyć do kanonu Nowego Testamentu, takie jak Księga Barucha, czy Ewangelia Tomasza, Ewangelia Judasza. Była cała masa takiej gnostyckiej literatury, która gdzieś tam na obrzeżach chrześcijaństwa się pokazywała i chrześcijanie musieli bardzo pilnie uważać, żeby ona się gdzieś tam nie dostała rzeczywiście, nie zaczęła żyć swoim życiem jako ta właściwa literatura. Więc gnostycy zasadniczo nie stworzyli własnego, odrębnego kościoła, zadowalali się tym, że funkcjonują gdzieś na peryferiach chrześcijaństwa i gdzieś tam wprowadzają to zamieszanie. Wchodzą gdzieś między chrześcijan i kuszą ich tą swoją nauką o tym szczególnym zaawansowaniu duchowym, że oni też, ci słuchacze, mogą dostąpić tego zaawansowania. Sami gnostycy uważali się za reprezentantów takiego duchowego oświecenia, patrzyli na chrześcijaństwo z wyniosłością, więc nie chcieli się tam mieszać do tego prostackiego kościoła. Natomiast chcieli z tego kościoła raczej tych ludzi wyciągać pod pozorem właśnie tego zaawansowania. I ruch ten dosyć szybko został jakby zidentyfikowany negatywnie przez chrześcijańskich nauczycieli, potępiony. Natomiast ciekawe jest to, że on przetrwał aż do końca Cesarstwa Rzymskiego, aż do końca starożytności. W zasadzie ten gnostycyzm jakby w tej pierwotnym sensie. Natomiast później się ciągle odradza i ciągle odradza w następnych wiekach. Apogeum gnostycyzm przeżył w drugim wieku, w drugim stuleciu, ale później ma taką niesamowitą zdolność odradzania się też w średniowieczu, w późniejszych stuleciach.
w postaci paulicjanizmu, bogomiłów, katarów, później z kolei w czasach współczesnych już to jest antropozofia, teozofia, ruch New Age. To wszystko ma swoje podłoże gnostyckie. Nie, mimo że <laughs> jakby nie ma bezpośredniego dziedzictwa, to jednak to podłoże jest. I mimo że chrześcijaństwo z tym gnostycyzmem się rozprawiło dosyć skutecznie, to jednak gdzieś tam te elementy takiego gnostycyzmu na zasadzie tej tajemniczości przeniknęły i gdzieś tam, jak pisze profesor Niemczyk, historyk doktryny chrześcijańskiej, na ubocze odsunięty zostaje Jezus historyczny, a na czoło zainteresowania wysuwa się tajemniczy proces jego ucieleśniania się. Z gnostycyzmu wywodzi się również subtelny sakramentalizm praktycznej pobożności kościelnej. Tak więc nie do końca udało się z tym gnostycyzmem dać sobie radę, bo pewnie też dzisiaj spotykamy się z pewnymi nowymi wcieleniami tej idei.